Zaczynam pracować tam, gdzie inni kończą. Mam jutro egzamin, ale nie obchodzi mnie to, bo kawałek papieru nie może zdecydować o mojej przyszłości. Cokolwiek robisz, jasno pokazuje, kim jesteś. Zanim poddasz się w jakimś zadaniu, pamiętaj, dlaczego je zacząłeś. Jeśli boisz się czegoś, nie rób tego, a jeśli to robisz, przestań się bać. Zamiast patrzeć na innych, pracuj nad sobą tak bardzo, by inni patrzyli na ciebie. Jeśli chcesz odnieść sukces, najpierw pokonaj swój wewnętrzny strach. Nigdy nie ufaj osobie, która już cię skrzywdziła. Dawaj komuś tylko tyle czasu, ile jest konieczne, inaczej nie uszanuje ani ciebie, ani twojego czasu. Ludzie zaczynają oczerniać tych, których sukcesu nie mogą powstrzymać. Pracuj nad sobą tak bardzo, by ludzie sami zaczęli cenić twój czas. 5 rzeczy niszczy człowieka: sen, gniew, strach, lenistwo i odkładanie na później. Większość ważnych dzieł na świecie została dokonana przez ludzi, którzy próbowali nawet bez nadziei. Zamiast narzekać na drobiazgi, bądź wdzięczny za to, co masz. Prawdziwy przywódca nigdy nie będzie szczęśliwy, dopóki jego ludzie nie będą szczęśliwi. Pierwsza zasada: nigdy nie marnuj pieniędzy. Druga zasada: nie zapominaj o pierwszej. Odpowiedz na zniewagę z takim szacunkiem, by druga osoba się zawstydziła. Nie musisz tłumaczyć czegoś, czego nigdy nie powiedziałeś. Trzymaj się z dala od negatywnych ludzi, mają problem na każde rozwiązanie. Trudne zadanie staje się niebezpieczne, gdy wydaje się łatwe. Czasu nie można wygrać, można się tylko z niego uczyć.
Gdyby twoja nienawiść zamieniła się w ogień, spaliłaby cały świat. Kiedy musisz się przedstawiać, oznacza to, że sukces jest jeszcze daleko. Działanie podjęte w gniewie prowadzi do porażki. Ignorancja jest chorobą, która zabija każdą piękną rzecz. Nie uwolnisz się, kłaniając się ludziom, musisz walczyć o wolność. Człowiek potrzebuje trudności, by mógł cieszyć się smakiem sukcesu. Sen to nie marzenie, marzenie to to, co nie pozwala ci spać. Komplementuj ludzi, okazuj im zainteresowanie, a o sobie mów tylko, gdy to konieczne. Aby osiągnąć wysoką pozycję, najpierw musisz nadać znaczenie samemu sobie. Najlepszym sposobem, by uniknąć rozczarowania, jest niczego od nikogo nie oczekiwać. Strzeż się oka, które szybko dostrzega zło, a powoli dobro. Człowiek, który sam płaci za jedzenie, zawsze ma spokojne sumienie. Nie używać własnego rozumu i ślepo podążać za innymi, to oznaka słabości. Gniew to kara, którą sami sobie wymierzamy za czyjś błąd. Bądź dobry dla ludzi, ale nie oczekuj, że będą dobrzy dla ciebie, gdy będziesz ich potrzebować. Jeśli ktoś zdradza twoje zaufanie bez powodu, to znaczy, że taki miał charakter od początku.